Microsoft pięknie Sonego rozłożyło na łopatki. Czyżby to rychły koniec konsol od giganta? Hejka, Microsoft przejął Activision. Nareszcie się to udało. Bardzo kibicowałem. Unia Europejska pozwoliła. Stany Zjednoczone nie mają nic przeciwko temu, bo tam w sądzie Microsoft wygrał sprawę. Tylko coś tam jeszcze się czepia Wielka Brytania, ale czy ktoś to bierze na poważnie? Bo ja nie. A teraz pozwólcie, że się wypowiem na ten temat pół serio, pół żartem, bo mam parę takich swoich sugestii na temat tego przejęcia, więc po pierwsze, moim zdaniem stała się piękna rzecz. To nieprawda, że tu zaraz będzie monopol na gry, że Microsoft dąży do monopolu i tego typu jakieś tam spiskowe teorie, które są moim zdaniem wyjęte z oka Saurona, ale to już jest inna sprawa. Dobrze, teraz troszeczkę poważniej. Microsoft myślę, że ma w tym większy plan. Tu nie chodzi o to, żeby od razu zagarnąć wszystkie kluczowe marki tylko dla siebie. Dla PC-ta, dla Xboxa, dla Game Passa. Co o tym świadczy sam fakt, że wygrał całą sprawę, te wszystkie sprawy i że mógł przejąć Activision. Fakt, że zdeklarował się, że tego nie będzie robił. Po pierwsze. Po drugie, to nie jest w ich interesie. Dlatego, że masz playaka, grasz swoją ulubioną grę, która jest marką Activision i nagle ci Xbox ucina. Co ty robisz? Siadasz przed kompem albo idziesz do sklepu, biegiem lecisz do sklepu, żeby kupić pada od Xboxa czy konsolę? Nie. Po prostu jesteś wkurwiony. Mocne słowo. Ale chciałem to dosadnie powiedzieć. Ponoć po 7 sekundach już można materiału.
Więc lepszą metodą jest po prostu danie tych gier, żeby na Sony dalej były, istniały na tej zasadzie, co były, kosztowały tyle, co kosztowały. Czyli bardzo taniutkie były, jak to zwykle bywa z Sony te gierki. Poczekać. Wrzucić te gry do Game Passa, bo na pewno Microsoft to zrobi, żeby zaakcentować swoje przejęcie Activision i czekać, poczekać, bo zobaczą na przykład, że mogą płacić mniej, że te gry też świetnie chodzą, wyglądają, działają na konsolach Xboxa. Wiadomo, gdzieś tam się mówi, że te konsole mają podrożeć od Xboxów, ale to już jest inna sprawa. I że może mieć Game Passa, którego opłaca regularnie. Nawet ci, którzy grają w WoWa, Warcrafta, płacą abonament miesięcznie, to będą woleli i pojawi się w Game Passie, to co zrobią? Będą woleli opłacić Game Passa i mieć dostęp jeszcze do innych gierek. Część ludzi po prostu nie kupi Xboxa, tylko kupi na przykład pada do Xboxa, bo ich telewizor sobie poradzi, mają zajebisty internet, pograją. Na PC-cie sobie odpalą. Microsoft jest firmą, która myśli w przód, analizuje. Ona teraz wydała te pieniądze z myślą o zyskach w przyszłości. Wie, że będzie musiała poczekać, żeby te pieniądze odzyskać, ale wie, że też to odzyska z nawiązką. I po prostu jest cierpliwa, na spokojnie, bo to jest pewne, że ludzie będą myśleć w końcu. I taka się myśl nasuwa, co? Microsoft nie chce, żeby Game Pass był na konsolach Sony? Nie! Nic mylnego, nic bardziej mylnego. Sony to nie chce. Sony blokuje. Microsoft by chętnie wszedł i nawet śmiem twierdzić, że te wszystkie Game Passy, które by były na konsolach Sony, by był gotów nawet 50-50 dzielić się zyskami z Sony. Pół na pół. Bo ma pecety, ma konsole Microsoft, ma telewizory, ma telefony. I tu ma pieniądze zyski, a tu miał po prostu dodatkowy jeszcze dochód. Gdzie? I w takiej sytuacji osoba, która ma Game Pass, ma konsolę PlayStation, gra.
I wchodzi kolejne generacje. To co wybierze? Być może, że wybierze wtedy już na pewno Xboxa na przykład, bo ma te wszystkie gry, ma dostęp do taniej, ma dostęp do Game Passa, gdzie ma więcej tych gier. Już ludzie zaczną kombinować to, co mówiłem wcześniej. Więc naprawdę są złote czasy przed Game Passem. I naprawdę widać, że ta firma Microsoft ewoluuje, już zmienia myślenie. Po porażkach z Game Live, czy jakoś tak, z tą usługą taką wcześniej, co była przed Game Passem, to jest naprawdę, tam była porażka i się idealnie podnieśli. Ten cały prezes, który jest odpowiedzialny za tą metamorfozę, naprawdę to jest genialny gościu. Naprawdę kapelusze z głów. Ja osobiście korzystam ponad rok czasu z Game Passa. Nie zamierzam inaczej. Dużo osób mnie hejtuje, bo gram w gry, które są na Game Passie. Ale coraz więcej jest kluczowych tytułów na Game Passie. Też mam gry zakupione. Tak, mam zakupione gry. Na przykład Cyberpunka. Tak, mam Cyberpunka. Lubię grać w Cyberpunka. Jestem za to wielokrotnie mieszany z błotem. No cóż, każdy ma swoje preferencje. Każdy lubi inną grę. Co jeszcze kupiłem ostatnio? Machinarium, Gonstefa, Portala. Dużo szukam takich gierek właśnie starszych, tańszych. Gdzieś tam okazji czasami kupię po prostu gry sprzed lat, których nie ruszyłem kiedyś, które teraz chcę pograć. I naprawdę jak się popatrzy na tytuły, które mają być w Game Passie, robi się cieplutko. Wiecie co? Ja do tej pory nie zakupiłem Diablo. Bo tak się ułożyło, że akurat nie miałem funduszy, a jak już były na przykład, to dysk musiałem do komputera zakupić. Ja poczekam, bo biorąc pod uwagę, że to jest gra planowana jako gra usługa z przepustkami sezonowymi, ze wszystkimi, to bym się nie zdziwił, jakby Microsoft zrobiło szachmat. Nie powiem, żeby nie zapeszyć, ale każdy wie, o co chodzi. Więc chyba tutaj już swoją wypowiedź zakończę, bo nie ma co przedłużać. Chciałem po prostu parę słów wam powiedzieć.
I takie, napiszcie mi konkretnie, czy naprawdę zmierza się upadek Sonego, jak chodzi o konsolę, przestaną istnieć? Czy jednak wierzycie, że są gracze, którzy mimo to zapłacą 2-3 stówy za grę, jak ją mogą mieć w Game Passie, albo zakupić za stówę na Xboxa? Wierzycie w takich patriotów PlayStation? Więc napiszcie mi to w komentarzu. Bo ja sam nie wiem, co o tym myśleć. Jednak tak korci mi pomyśleć, że to już to Sony będzie musiało radykalnie swoją politykę zmienić. Naprawdę tu będzie musiało sporo popracować, żeby konkurować z Microsoftem. Narka.